Witam, witam, siemanko, siemaneczko, z tej strony Laki. Widzę, że dużo was tutaj przybyło na meetup i spotkanie się z Lakim. Witam widzowie, uhu, dzięki za oklaski, dzięki za oklaski, miło mi was poznać. E, teraz ten na zakończenie jest tego meetupa. Tutaj każdemu porozdaję jeszcze zdjęcia z autografem, proszę, trzymajcie widzowie.
Proszę się nie przepychać, nie przepychajcie się tak bardzo.
Wow, wow, lecimy!
Nie przepychać się, halo!
Tak, tak, autograf!
Tu jest mój... Tu jest mój ochroniarz. Dobrze, także myślę, że wam się podobało i ja muszę lecieć na następny meetup, bo kolejni widzowie czekają.
Tak. O, dobrze, dziękujemy za meetupa, super!
Ciężka dziś praca była?
Ciężka, ciężka, kurczę, p- wszyscy się tak przepychali, Ca całe ręce roboty miałem cały dzień i wiesz, no ciężko, ciężko jest właśnie pracować. Patrz, znowu jakiś widz tutaj jest.
Laki, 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 mogę autograf?
Hej, witam.
Mogę autograf? Laki, ty jesteś youtuberem. Jeju, mogę cię przytulić, ale jesteś świetnym youtuberem.
Ej, proszę, proszę nie, nie dotykać Lakiego youtubera, przepraszam bardzo.
Nie, spokojnie, ochroniarzu, ochroniarzu, bez przesady, to jest mój widz.
O,
Ja kocham swoich widzów, proszę, e, autograf ze zdjęciem, proszę bardzo, mój widzu. E, teraz na...
o ja.
Na ulicy tam y, y, Kotletowej trzynaście jest drugi meetup organizowany przeze mnie, dlatego zapraszam bardzo chętnie.
Naprawdę? Dobrze, na pewno będę, ale super spotkałam Lakiego.
Wi ej, widziałeś, jak się cieszył ten twój widz, ale fajnie, super.
Fajna atmosfera, co? Na tych meetupach zawsze fajna atmosfera jest. Lubię spotykać się ze swoimi widzami. Oni zawsze tacy pozytywni są, ale super, że mnie oglądacie. Jeśli mnie oglądacie, to kliknijcie łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, jeśli jesteście moimi widzami. I napiszcie w komentarzu Lucky Team. Woohoo! O.
Ale Laki, powiem ci, że ci- ciężka jest ta robota takiej sławnej osoby, co nie?
Laki!
O, to prawda.
Laki. Ja łapkuję wszystkie filmy. Czy mogę zdjęcie?
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak.
A może z ochroniarzem też byś chciała zdjęcie?
No to potem. Dobra, z Lakim najpierw. O, i uwaga, uśmiech, cheese, ale super.
O, ja, wi- ja widziałem cię na meetupie, ale super, fajnie, że przyszłaś na mój meetup. I właśnie teraz idziemy, spieszymy się, wiesz, dlatego ja pędzę szybko na następny meetup.
Dobrze, dobrze, to udanego meetupa. Będę łapkować twoje wszystkie filmy.
Dziękuję. Wow.
Dobra, Laki, Laki, to już nie potrzebujesz mojej pomocy, co nie? Tutaj już przy do domu.
Nie, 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 dzięki, dzięki ogólnie, wszystko, wszystko już jest, yy, wszystko poukładane.
Dobra, to siemka.
Siemka. Dobra, ja teraz jeszcze wezmę swoje przybory tutaj, e, zdjęcia z autografami, bo tutaj mam e, właśnie w domku na drzewie. Ej, tutaj miałem jeszcze więcej, tutaj, o, w tym miejscu miałem papierki właśnie z zdjęciem domku na drzewie, ale nieważne, dobra, wchodzę.
Frania, o hej!
O, no hej, jak tam mój, mój celebryto? Ile to jeszcze tych meetupów ci zostało w tym roku?
No teraz właśnie idę w tamtym kierunku, y, bo jest przygotowany kolejny meetup dla mnie, wiesz?
Naprawdę? To ja idę tylko wziąć kolorowe opaski dla widzów i przyniosę ci je.
Wiesz, jakie jacy super są widzowie, widzowie chcą cię poznać, leć szybko, leć!
Dobrze, dobrze, zaraz będę.
Ej, ziomuś, ziomuś.
No.
Przy sobie...
Wiesz co, wiesz co, ej, znasz takiego youtubera jak Laki?
Co on tam mówi? Ty on o mnie mówi, czekajcie,
No.
Laki i ty?
podejdę bliżej.
Posłuchaj, no właśnie idę teraz na od niego meetup, bo za chwilkę tutaj ten meetup będzie. I właśnie...
Nie idź tam, nie idź, proszę cię, bo on normalnie game moda jeden włącza sobie na odcinkach. Ja go bardzo nie
Ale...
Co?
lubię. No i, i...
Jak to Game Mode jeden? Przecież Laki nie oszukuje, przecież to widać nawet, on jest naprawdę bardzo fajnym youtuberem, proszę pana.
Co? Ktoś...
A, no wiesz, tylko ci się tak wydaje, wydaje ci się.
To jest jakiś hejter.
A może chcesz mi pomóc go tam y, troszeczkę pohejtować, co?
O nie.
No ja nie wiem, no nie, nie będę, nie będę pomagać hejtować, ale, ale no to jak tak powiedzieć, że używa Game Moda, to na pewno nie przyjdę na od niego meetupa teraz.
To jest jakiś hejter. Słyszycie?
Jest, udało mi się, jest, jest, jest!
O, o nie. On, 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 on ludziom mówi, żeby nie przychodzili na moje meetupy. Moim widzom, o nie, widzowie, nie dajcie się tak, nie dajcie się tak, mówię do was teraz. Słuchajcie, nie słuchajcie się tych hejterów, oni hejtują, bo, bo oni tak za każdym razem hejtują, bo, bo mają ze sobą problemy, a nie ze mną. O nie, ja zaraz zobaczę, żeby, żeby kolejnych moich widzów nie przekupywał i, i nie mówił o, o tym, żeby nie przychodzili na, na ten, na mój meetup.
Ej, si, si, siemaneczko, ej, widzę, że jesteś blisko już meetupa.
No, no, siema. No, już tutaj nawet wam patrz, autograf od, od Lakiego.
Tutaj, y... A to daj mi to, daj mi to, daj mi to.
Nie, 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 nie. A ty kim jesteś?
Nie możesz brać od niego. Ja jestem, ja jestem takim kolegą Lakiego i wiesz, i dzisiaj jest odwołany meetup.
Kolegą, jaki ty kolegą jesteś?
I odwołany, odwołany jest
On mówi, że...
Odwołany?
meetup i, i, i musisz iść do domu, wiesz?
Ale naprawdę, a tam są ludzie na meetupie.
Ale wiesz, zabrakło, zabrakło prądu, zabrakło wody, wszystkiego i tam nie ma kto pilnować tego.
Zapraszamy na meetup, tutaj
Dobrze.
Nie, nie, nie.
meetup.
Jest meetup jednak.
Y
Widzi pan.
Nie ma, żadnego meetupa nie ma.
jest
Jaki?
Panie Laki.
meetup organizowany, zapraszamy już tutaj do sceny.
Jest?
Jaki hejter w ogóle? On wszystko zrobi, żeby, żeby tylko nie odbył się mój meetup dla widzów. Ale pewnie jeszcze w komentarzach pisze, że jestem głupkiem i w ogóle. Ale ja się tym nie przejmuję, bo ja wiem, że to jest yy, taki hejter. Witam widzowie, witam widzowie, miło, że przybyliście. Jesteście moimi widzami, subskrybujecie, z dzwoneczkiem i łapkujecie. Jesteście w Lucky Team, to super. Mam dla was autografy ze zdjęciem, proszę, rozdajemy dzisiaj wszystkim, bo mamy e, specjalny meetup dla widzów. O, Franiu, chodź, wskakuj na scenę, bo widzowie chcieli cię poznać.
Już, już wskakuję na scenę. Witam wszystkich, hej, hej, hej. Muszę wam w ogóle pokazać. Wziąłem tutaj teraz deskę do prasowania. Możecie zobaczyć, potrafię na niej jeździć i surfować.
No ale nie, no jak to?
Uhu!
Drużyny, yo.
Wow, ale super, super koncept, super koncept Laki dałeś, ale wiesz co, wiesz jakie miałem problemy, żeby zrobić tego meetupa tutaj?
Jakie problemy? Słuchaj, ja widziałem ogólnie, że tu jakiś hejter się e, gdzieś kręci. Musimy się rozejrzeć. Dobra, widzowie, za pięć minut wracamy, krótka przerwa. Chodź, chodź, chodź. E, jakiś, mieliśmy problem, bo słuchaj, e, jakiś, jakiś hejter się okazało, że, że chciał wszystko zorganizować tak, aby, aby moje, moje...
No. Wow, widziałeś to? Prawie spadł na ciebie ten kowadło.
Kto to zrobił?
Jedzie. Pewnie ten hejter.
Kolejne kowadło.
Nie patrz tam, nie patrz tam do góry, bo jeszcze coś ci się stanie. Dobra, ej, ale o co chodzi?
Ty czekaj, o nie, moje auto, widziałeś?
Na auto.
Ro...
To ten, na stówę to ten hejter.
To hejter ogólnie próbuje zrobić tak, żeby, żeby moje auto nie, nie wyjechało. Czekaj, ja szybko muszę, szybko muszę je przestawić. Wow, ty, ale opony mi przebił, widziałeś?
No.
Ten hejter opony mi przebił.
Opony ci przebił. Benzynę ci wylał, wszystko. Ej, ale dzisiaj normalnie on mi odciął prąd i ten, i, i nie wiedziałem, co zrobić.
Idę na scenę powiedzieć widzom, że e, chwila jeszcze widzowie, jeszcze chwileczkę, dajcie nam chwileczkę, bo tutaj mamy leciutkie nieporozumienia e, zaszły.
Tak.
Ej, ty, hejter jakiś tutaj zrzuca nam kowadła na... To on!
Ale patrz, tam, tam jest jakiś widz. Stoi, coś tam robi, widzisz?
To nie jest widz, to jest hejter. Ja go już wcześniej widziałem. On, zobacz, on zagradza tutaj drogę, żeby nie wejść na meetup. Ej!
To gońmy go, gońmy go może.
Oj, zau- zauważyli mnie, muszę uciekać. To jest ten, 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 ten youtuber, co go nie lubię.
Szybko!
Uwaga.
Zobaczymy, gdzie on biegnie, szybko! Biegniemy za nim.
Szybko, lecimy za nim.
Czekaj, coś tutaj się dzieje. Ej, wyrzucę jakieś kartki.
Patrz, zaczęliśmy gubić. Co to są za kartki? To są twoje autografy?
Ty, to są moje autografy, no!
Czekaj, gdzie on jest? On zniknął gdzieś.
Ty, on gdzieś jest w domu.
O nie, a co to za książkę dostałeś?
Y, czekaj, coś tu jest napisane. Dam ci spokój, jak usuniesz kanał wy- i wyjdziesz z serwera. Ej, ten hejter wszystko robi tak, żebym ja normalnie wyszedł z serwera i przestał nagrywać i usunął kanał na YouTubie.
O, no nie. No i co teraz zrobimy? Bo on ci nie przestanie chyba hejtować. O, patrz, tam jest duży.
Ty, on mnie nie przestanie hejtować.
Ej.
Słuchaj, duży ogólnie jest taki problem. Hejter chce, żebym usunął kanał na YouTubie i żebym wyszedł z serwera. Masz na to jakiś pomysł?
O nie. O nie, musimy go, musimy go czym prędzej złapać i, i, i powiedzieć mu co, co i jak. No bo on naprawdę nie może tak się zachowywać.
Wiecie co? E, mam pomysł.
No.
Nagramy tutaj w studiu. Mam pewne studio takie właśnie niedawno nowe wyprodukowaliśmy.
No.
E, e, nagramy tutaj taki pomysł, że może e, ustawimy tutaj marionetkę i serio po prostu wyjdę z serwera e, i nagramy coś takiego, że, że niby, e, że niby coś mi się stało e, i, i wrzucimy mu e, na kanał i tak naprawdę to wszystko zrobimy na niego takiego pranka.
Mhm. O.
Co wy na to?
Tak.
Takiego pranka, że zamykasz swój kanał, tak?
I potem będziemy go obserwować, jak on zareaguje i ogólnie.
Tak.
I to jest dobry pomysł.
To co wy na to? Zamykajcie tutaj garaż, ja, ja ogólnie zaczynam. E, postawmy tutaj tą kukiełkę e, Lakiego. Ja mam pewien pomysł, no postawmy tutaj kukiełkę Lakiego. Czekajcie.
Gotowi?
Gotowi?
O, już ustawiłaś tą marionetkę, tak? Dobra.
Tak, tak, tutaj już kamerę włączam, jedna włączona, druga włączona, trzecia. Można już nagrywać.
Dobra, to teraz nagrywamy dla hejtera odcinek. Dzień, dzień, dzień dobry, e, chciałbym przyznać swoim widzom, e, płaczę, jest mi bardzo smutno, ale wiecie co? Muszę zakończyć działalność na YouTubie. Przepraszam widzowie, że, że jest koniec, ale usuwam swój kanał na YouTubie i przestaję nagrywać. E, I teraz jeszcze tak, e, muszę wyjść z serwera, bo już tutaj mnie nie będzie. E, e, dobra, czekaj, teraz cięcie, cięcie zrobimy.
Dobra, dobra.
Frań, Franiu, słuchaj, teraz ty tutaj y, uderzysz mnie leciutko jakby y, i, i, i po prostu ja wtedy zniknę, że niby z serwera, okej?
No, no. Hmm?
To zmontujemy tak, żeby było.
Dobra, dobra, to tak zrobimy, to będzie świetna sprawa.
Dobra, y, kolej, kolejna akcja, uwaga. Y, dobra. Y, y, F, F, Franiu, podejdź do mnie blisko.
Tak?
Ja ogólnie chciałbym zakończyć już swoją karierę na tym serwerze.
No.
No i, no i już, już koniec, dobra, to, to cześć.
Pyk.
Dobra. Usunęłaś mnie, dobrze. To teraz poczekaj, nagramy dla
O, dobrze.
Ej, dobrze, dobrze wam to wyszło.
hejtera.
Ja cię, brawo, brawo, chłopaki.
No, naprawdę. Dobra, jesteś już? Dobra, kamera włączona.
Ty, zobaczcie, coś mam, teraz będzie, że, że mam coś wbite, widzisz, z tyłu.
Tak, widzę, widzę jakaś...
Ja widzę, ale masz, ja cię, ale to wygląda fajnie.
Wow. Ale fajnie. No.
Dobra, y, obróciłem się tak specjalnie obok. Au! Franiu, coś mi uderzyłaś! Au! Ła, coś, coś uderzyłaś mi! Uderzyłaś mnie, coś, coś mi wbiłaś w środek, co się dzieje?
O!
Franiu, uderzyłaś mnie mieczem jakimś, ale to, to mam coś wbite w środku. U, A, U, A!
O nie! O nie!
O niech! Ja muszę opuścić ten serwer, o nie, wychodzę!
O!
Dobra, wbiłem na serwa. Jestem, jak wyszło, jak to wyszło?
No, nie wiem, wszystko w porządku. Tutaj ustawiłem laptopa, tutaj szybko to zmontowałam e, w taki jeden fajny plik, w taki jeden filmik i możemy mu go pójść i zanieść.
A czekaj, weź tą, weź to ogólnie, to co trzymasz na pierwszym slocie w ekwipunku, to musisz to wyrzucić, bo teraz się to nagrywa, a ja nie chcę tak, żeby to było, wiesz? O.
Dobra.
No, yy, dobra, yy, i co? No i gotowe. Ty, to co, idziemy podesłać teraz ten filmik temu hejterowi, żeby on myślał, że już nie ma mnie na serwerze?
No, dobrze, to tak teraz idziemy mu to podrzucić, wziąłem już laptopa i ten i idziemy. On mieszkał chyba, no nie wiem, chyba wrzucimy to do skrzynki pocztowej, nie?
No, jestem ciekawy jego reakcji. Ej, widzowie, chcecie zobaczyć reakcję hejtera, jak sprawdzać, że, że Laki tak naprawdę nie będzie istniał? No, no to oglądajcie film do końca i nie zapomnijcie kliknąć łapeczki w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem. Dołączajcie do Laki Team, bo Laki Team górą. Dobra.
Tak.
Ej, czekaj, tam go widzę chyba, to jest ten hejter.
Tak. Boże, okno.
<laughs> Idę sobie oglądać teraz Lakiego na kanał. Ciekawe, czy usunął już go. Zobaczymy. No jeszcze jest, muszę iść mu tam dokopać jeszcze.
Hm, to kopać?
Dobra, to wychodzę.
Ej, on wychodzi szybko, zostawię mu skrzynkę na listy i uciekamy, chodź szybko.
Dobra, zostawiam. Dobra, ja tutaj, no dobra, lecimy, lecimy. Co to jest? Dietetyk, dobra.
O, now, nowy list jakiś, jakaś płytka z odcinkiem Laki opuszcza YouTube i, i serwer.
Cicho, cicho, cicho.
No nie wierzę.
Patrz, Franiu, on tam jest, Franiu, on tam jest. Widziałaś go?
Tak.
O nie.
Nie, nie wiem, on może do domu wszedł i poszedł oglądać ten filmik.
Gdzie on poszedł?
Dobra, puszczam to, wsadzam C D Rooma. Okej, puszczam. Tak.
Patrz.
<laughs> On normalnie wyszedł z serwera i jeszcze jego, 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 jego dziewczyna normalnie tam wyrzuciła go z serwera.
Otwieram okno. Słyszysz go? Otwórz tutaj okno, żeby głośniej było słychać.
Dobra, idę nagrywać odcinek pod jego dom. Dobra, idziemy.
O nie, chowajmy się.
Szybko uciekajmy, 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 chowaj się, chowaj się, chowaj się.
Chleb ze skrzynkami.
Hej, on idzie od...
O, ale super, teraz będę mógł przejść jego dom, być, być nim, jego kanał może przejmę i będę nagrywał filmy na jego kanał.
Wow, jakie Lego.
Co?
Hmm?
On chce mój kanał przyjąć, szybko, chodź za nim. O, co on, Franiu?
No, no właśnie, on zapewne jakieś, będzie nagrywać jakieś filmiki na twój temat albo coś takiego. Patrz, widzisz, już nawet rozkłada kamery.
Dobra, mamy tak, cztery kamery, yy, nikogo już tu nie ma chyba w tym domu.
O nie.
Dobra, to nagrywamy. Siemaneczko, z tej strony yy, hejter naczelny i proszę dzisiaj yy,
Tak się on nazywa, hejter naczelny, słyszałaś?
No, słyszałam, słyszałam.
Lucky, Lucky opuścił YouTube i opuścił serwer i teraz przejmujemy jego chatę i normalnie wbijamy i tam zaczynamy mieszkać i robimy nową serię na YouTube, yy, mieszkanie w domu
O nie.
O nie, ale hejter.
Luckiego. To siemka!
Co, co my możemy musimy zrobić teraz?
Słyszałeś?
Co? Wchodzimy i, i robimy tam akcję?
Tak, no, wejdziemy, powiemy mu, że go sprankowaliśmy i że nie może robić już takich rzeczy, bo jest to niegrzeczne.
Dobra. Dobra, lećmy, lećmy szybko. Szybko, szybko, lećmy, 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 lećmy.
Dobra, lecimy, lecimy, lecimy czym prędzej.
Czemu on wchodzi do mojego domu w ogóle bez pytania?
Właśnie, gdzie on jest?
Ale tu jest super, ja cię...
A ty, co ty tutaj robisz?
Ej, co tu się dzieje? Przecież ty już wyszedłeś z serwera. Laki, o co chodzi?
O co chodzi? Ty naczelny hejterze, już rozkminiłem twój kanał.
Zostałeś sprankowany!
Yy, będziesz tutaj nagrywał takie filmiki hejterowskie. Frania, nagrywaj to szybko, złapaliśmy hejtera, widzowie, słuchajcie, zobaczcie.
Nagrywam!
Nie, nie zgadzam się, to jest, to, to jest mój dom już. To jest mój dom, przejmuję ten dom i tu mieszkam.
Nie, hejterze, mylisz się. Laki naprawdę jest na serwerze i on nigdy nie usunie kanału i będzie nagrywać do swoich ukochanych widzów.
Tak, będę nagrywać ukochanych widzów i już tak naprawdę ty nie będziesz namiał widzów, żeby nie chodzili na moje meet-up.
No...
Proszę, wyjdź z domu i tak się nie robi, bo niegrzecznie się zachowałeś wobec mnie i moich widzów.
O, to przepraszam bardzo, no ale chciałem zostać zawsze takim youtuberem jak ty, by, mieć takie meetupy różne, spotkania z
No właśnie.
Dobra, to słuchaj, umówmy się jutro o dwunastej i ja cię trochę nauczę, może ze swoimi widzami cię poznam i tam też widzom, na meetupie się spotkamy i cię trochę nauczę, jak to się robi, dobra?
widzami, no ale...
Albo, albo po prostu wystarczy się zapisać do szkoły youtuberów i tam też ciebie nauczą.
O!
Bardzo dobry pomysł!
No.
O ja ci, dobrze, dzięki mama Frania.
No.
Dobra, to ja już lecę i, do, i zapis, zapisuję się do szkoły youtuberów, siema.
Siemano!
No, pa pa!
Ale to była sprawa, nie? Nam się udało to wszystko zrobić.
Dziś specjalny i wyjątkowy meetup organizowany dla moich hejterów. E, trochę im wmówimy do rozsądku, że jednak nie powinni robić źle i że jesteśmy przyjaciółmi, wszyscy jesteśmy razem jedną wielką rodziną. Oni też powinni tak naprawdę wszystko ten, co oni tam się dogadują, to...
Ej, Błażej, Błażej, idzie, chodź, przejdziemy się na ten meetup dla hejter, byłych hejterów.
Co, co, no, no, no.
Może, może się przekonasz, żeby być normalnym widzem Lakiego, co?
Dobra, Heniek, chodź idziemy, ale heca będzie, jak, jak tutaj coś zrobimy, nie?
Witam tutaj na meetupie hejterów. Chciałbym powiedzieć do hejterów ogólnie, nie róbcie złych rzeczy. Druga sprawa, jesteśmy wszyscy jedną wielką rodziną. My widzowie... Yy...
Ej, Błażej, czemu robisz takie, takie akcje na meetupie?
Chwila, ty
No
No, no,
hejterze, już, już hejtujesz tutaj.
proszę cię.
Może w komentarzu mi jeszcze napiszesz, że, że, że jest, że jest e, niefajny film i że, że mnie nie lubisz, co?
no, nie wiem. No, nie wiem, może, nie wiem, zastan- w sumie dobry pomysł.
Ej, ty hejterze, my, my to spec...
Błażej, cicho już być. Przepra- Laki, przepraszam cię za niego.
Ej, właśnie, a ja ci chciałem mówić do rozsądku, a widzę, że ty hejtera przyprowadziłeś takiego samego jak ty. To on dopiero musi się nauczyć. Weź jakoś go przekonajmy. Hejterze, słuchaj, my widzowie tutaj z widzami, ogólnie każdy się lubi, to czemu ty nas nie lubisz?
No. No, nie wiem, bo ja tak, no w sumie nie wiem, zawsze chciałem mieć takie umiejętności, żeby nagrać jakiś taki fajny film albo coś takiego.
No to już ogólnie, zobaczcie, pokażę wam.
No i
Żeby film zmontować, trzeba mieć specjalny program. Kamery mamy takie, używamy takich kamer i wystarczy, że, za-, że zaczniecie to robić. Jak zaczniecie już to robić, to na pewno jak minie jakiś okres czasu, osiągniecie sukces w tym, co, co robicie.
wow.
Tak, ja już byłem w szkole youtuberów i tam mnie nauczyli troszeczkę kręcić i już założyłem swój kanał i mam jedną subskrypcję
Tak?
O.
na razie.
A to myślicie, myślicie, że jak na przykład nagram taki filmik, że tutaj położę kamerę, obok położę takie tutaj jedno T N T, tutaj drugie T N T i tak fajnie stanę pomiędzy T N T i, to, i będę mieć takie fajne ujęcia, takie zdjęcia, patrzcie, tu wybuchło, wow, a ja wychodzę z tego dymu T N T.
I mówisz, dzień dobry, jestem naczelny hejter Lakiego.
Dzień dobry, jestem naczelny hejter i co mam dalej powiedzieć?
Że, że już nie będę hejtować Lakiego, bo jesteśmy wszyscy jedną wielką rodziną Laki Team.
Tak, posłuchajcie, już nie będę hejtować Lakiego, bo jestem w wielkiej rodzinie Laki Team i tak naprawdę to hejtowanie jest naprawdę czymś złym i nie wolno nigdy hejtować, zawsze trzeba...
O, i masz z tyłu jeszcze green screen, to zawsze można usunąć. Czekaj, weź stój tu.
Tam możesz być na przykład na Bahamach.
Czekaj, na Bahamach teraz jesteś, no.
Y,
Teraz gdzie on jest?
y, teraz jest y, w, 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 w wulkanie.
W górach, ty w górach jest, widziałeś?
Wow, wow, a zrobicie, a zrobicie, żebym był powiedzmy, nie wiem, na kanale Lakiego?
No, ja cię. Ty.
No dobra, ty jesteś na kanale Lakiego, dobra.
Wow, ale super sprawa.
To żegnamy się z wami i siemanko, pa pa.
Siemanko, pa pa.
Siemaneczko.